W dwa tysiące dwudziestym roku obchodziliśmy pięciolecie naszej działalności. Dla mnie, dla zespołu Czuby Południowe to pięć lat budowania relacji z mieszkańcami i mieszkankami.
Dzielnicowy Dom Kultury Czuby Południowe to kolejne miejsce na kulturalnej mapie Lublina, które powstało z inicjatywy mieszkańców dzielnicy. Zadanie utworzenia tego miejsca powierzono Dzielnicowemu Domu Kultury Węglin. Chcemy być miejscem wyjątkowym dla mieszkańców oraz dla wszystkich, którzy zdecydują się nas odwiedzić. Miejscem, w którym kultura łączy ludzi o różnych gustach estetycznych, w którym kultura jest pretekstem do spotkania człowieka z człowiekiem i zachęca do rozmów na ważne, czasami bardzo trudne tematy. Naszym celem jest tworzenie przyjaznych i bezpiecznych warunków do uczestnictwa w kulturze poprzez budowanie atrakcyjnej oferty warsztatowej dla osób w każdym wieku.
Wielu wspaniałych gości i gościń odwiedziło nasz Dom Kultury. Są to osoby związane z literaturą, z filmem, z teatrem. Wszystkie te wydarzenia transmitowaliśmy online. Zwiększyliśmy też dostępność. Dzięki temu stajemy się domem kultury, instytucją otwartą na wszystkich. Jest to dla nas ważne i myślę, że idziemy w dobrym kierunku. To, na czym jednak głównie się skupiamy, to działania tutaj, na terenie dzielnicy. Dlatego zadajemy pytania, szukamy odpowiedzi, pytamy się, jakie są oczekiwania wobec nas, jakie są potrzeby. Bardzo pomaga nam w tym współpraca z Radą Dzielnicy Czuby Południowe, która jest stała i bardzo intensywna. Rozwijamy nasze działania integracyjne i konsultacyjne, prowadząc rozmowy z mieszkańcami o wspólnej przestrzeni i jak postrzegają tą dzielnicę, jaka ona dla nich jest, dzielnica Czuby Południowe.